Czterogwiazdkowy hotel Magawish położony jest piętnaście kilometrów od centrum Hurghady, najpopularniejszego egipskiego kurortu w basenie Morza Czerwonego. To miejsce luksusowe, zbudowane w arabskim stylu. Możecie tu liczyć na miłą i uczynną obsługę. Skorzystacie tu również z sejfu, telefonu i wymienicie walutę w kantorze. Miłośników aktywnego wypoczynku zapraszamy do dobrze wyposażonej siłowni. Atrakcyjne wieczory zagwarantują nightclub i dyskoteka. Zabawa trwa tu do białego rana. Hotel dysponuje trzystoma pięćdziesięcioma pokojami dwu- i trzyosobowymi z możliwością dostawki. W wyposażeniu każdego jest telewizor, kuchenka elektryczna, czajnik i lodówka. Pokoje są klimatyzowane, łazienka jest funkcjonalnie wyposażona i ładnie urządzona. Z balkonów rozciąga się widok na basen i ogrody. Hotel oferuje opcję All Inclusive. W jej skład wchodzą trzy posiłki dziennie, napoje, przekąski oraz lody. W restauracji spróbujecie specjałów kuchni lokalnej i międzynarodowej. Teren hotelu porastają egzotyczne ogrody, które zachwycą każdego swoim pięknem. To idealne miejsce na relaks. Możecie również zażywać kąpieli w chłodnej wodzie basenu. Dla dzieci wydzielono bezpieczny brodzik. Tuż przy hotelu znajduje się rozległa, piaszczysta plaża. Nie sposób się tu nudzić. Chętni mogą spróbować łucznictwa lub sportów wodnych. Tutejsza wypożyczalnia oferuje sprzęt do windsurfingu i kitesurfingu. Amatorzy podwodnego świata będą mogli podziwiać piękne rafy koralowe podczas nurkowania w Morzu Czerwonym. Hotel Magawish to idealne miejsce dla osób, które chcą aktywnie spędzić swój urlop w miejscu atrakcyjnym i luksusowym.